Więc sorry. Co jest ciekawego w Wolbromiu? Ja jestem ciekawa. A poza tym w Wolbromiu to co? No rynek jest bardzo ładny, park jest super, miło jest tam spędzić czas wśród natury, wśród śpiewających ptaków. I ja w ogóle uwielbiam spędzać czas na łonie natury, bo wtedy jestem taka, wiecie, uspokojona, mogę przemyśleć niektóre sprawy. Dziękuję za perfumy Lala Love Fit Lift. Cytat dla ciebie. Jakie są moje trzy największe marzenia? Takie, które sprawiłyby, że moje życie miałoby idealny sens. Opisuję te marzenia, wyobrażam je sobie i widzę siebie w nich tak, jakby już się spełniły. Uwielbiam. Pozdrawiam serdecznie z rodzinką. Bardzo mi miło. Pozdrawiam serdecznie waszą rodzinę. Buziaki. Alan, dzięki za kwiaty i za buziaka. Czy są jakieś ciekawe zabytki w Wolbromiu? Czy ja wiem? Jest tam jakiś taki kościół stary, który może niektórych zachwycić. Oprócz tego w Wolbromiu też są fajne rzeki, również jest piękny zalew, który jest teraz no, zrobiony inaczej, lepiej wygląda, przede wszystkim można się zrelaksować, pospacerować. I no, kolejny plus taki, że za godzinę jesteś... I no, kolejny plus taki, że za godzinę jesteś... I no, kolejny plus taki, że za godzinę jesteście w Krakowie. Tutaj ktoś powie. Jesteście w Krakowie, więc blisko Krakowa przede wszystkim. Oprócz tego jest tu trochę sklepów też, marketów sporo. Nie jest najgorsze miasto, aczkolwiek no małe jest, nie ma żadnej możliwości tutaj. Także dziękuję bardzo, Alan. Moi drodzy, jeżeli ktoś z was chciałby obserwację ode mnie, to mogę wam dać, wystarczy wysłać owocowych znajomych. Gift. A właśnie, jeśli chodzi o filmiki na życzenie, czasami ktoś tam chce zamówić jakiś filmik, mogę wam życzenia nagrać spersonalizowane, mogę wam przygotować piosenkę, cover albo coś śmiesznego, jakąś wypowiedź, mogę wam nagrać pozdrowienia, motywację, cokolwiek, dedykacją. Wystarczy wysłać łabędzia i napisać do mnie później wiadomość, wam nagram ten filmik do 2 dni maksymalnie. Także zachęcam do skorzystania. Moi drodzy, jak ktoś z was chce cytat, jakąś złotą myśl, to wysyłamy perfumy i wam przeczytam. Brysk świr, dzięki. Twoim prawdziwym problemem wcale nie jest to, jak on, ona się zachowuje, tylko to, jak reagują na to twoje emocje. Oddziel to, co się zdarzyło, od tego, co myślisz. Przestań oceniać, osądzać, wyciągać wnioski na temat drugiej osoby. Zajmij się tym, co masz do zrobienia. Izabela, dzień dobry.
Co polecam zobaczyć w Dubaju? Przede wszystkim Burj Khalifa, najwyższy budynek na świecie, downtown. To jest w ogóle najfajniejsze miejsce moim zdaniem, najbardziej ciekawe. Oprócz tego, jeśli chodzi o restauracje i kawiarnie, to polecam wam C'est la Vie. Nie jest to do końca tanie miejsce, takie no powiedziałabym średnie, ale jest warte każdej złotówki, bo roztacza się widok na Dubaj z 54 piętra i pyszne jedzenie przede wszystkim. Dania są delicious i wspaniałe drinki. Oprócz tego atmosfera jest niesamowita, taka luksusowa, że tak powiem. I oprócz tego polecam wam także kawiarnię Saya Brazier. Tam jest taka bardzo piękna, urocza kawiarnia, gdzie możecie sobie wziąć misia, przytulić się do niego, zrobić sobie ciekawe zdjęcie. No i jedzenie jest pięknie podane i drinki tak samo. Oprócz tego Dubai Marina to jest miejsce, które też zachwyca. Dubai Marina, na przykład plaża JBR, to jest moja ulubiona. Również tam jest dużo fajnych kawiarni, restauracji, w których można zjeść coś pysznego. Wspaniałe plaże, czysto przede wszystkim, bo Dubaj jest czystym miastem. Izabela, dziękuję bardzo. Polecam <clears throat> także The Palm. Oprócz tego, co ja tam jeszcze ci polecam w Dubaju? Atmosfera jest super ogólnie, gdzie by się nie było, to jest fajnie. Oprócz tego jest też kawiarnia Forever Rose, gdzie kawa jest przepyszna. Również jedzenie smakowite i widoki wspaniałe, bo kawiarnia jest w takim stylu, jakbyś był w kreskówce, w bajce. Blondyna, dzięki. Nie byłam w Miracle Garden tym razem. Chciałam, ale jakoś nie wybrałam się. Może następnym razem jeszcze znowu pójdę do tego pięknego ogrodu. W ogóle zrobię wam live'a na temat Dubaju. W najbliższym czasie. Może w niedzielę albo poniedziałek. Chyba w niedzielę. Zapowiem to z góry i może być więcej osób przyjdzie. Pogadamy sobie o podróżach, o tym jak było. Co wy na to? Kochani, jak ktoś chce cytat, to wysyłamy perfumy. Przeczytam wam coś fajnego. I polecam moje wróżby, kochani. Zapytanie 2 pączki, a za szczegółową wróżbę muszka albo deszcz serduszek. Zachęcam. Odkryjmy, co tam przyszłość szykuje dla was. Jeśli chodzi o Dubaj, to wcale nie jest tak drogo, jak ludzie mówią. W marketach jest dość tanio, moim zdaniem. Ceny są normalne, tak jak w Polsce praktycznie. A jeśli chodzi o jakieś lepsze restauracje, no to wiadomo. Izabela, dziękuję ci bardzo za muszkę. Sprawdzamy w takim razie ogólnie, co cię czeka w najbliższym czasie, dobra?
No tutaj, Izabela, pierwsze co, to widzę, że potrzebujesz przede wszystkim odpoczynku od emocjonalnych przeżyć, które ostatnio zawładnęły twoim życiem. Potrzebujesz tutaj przede wszystkim przebywać sama ze sobą i jeżeli będziesz sama ze sobą, to odnajdziesz prawdę, której tak długo szukasz. I tutaj najważniejsze jest to, abyś pobyła sama ze sobą. I to ci pomoże odnaleźć trochę spokoju i ulgę poczujesz w swoim życiu. Również tutaj widzę dużo rozmyślania. Jesteś przybita. O, ktoś cię bardzo zranił. Ktoś bardzo ci tutaj wbił nóż w plecy. Ktoś sprawił, że straciłaś sens życia, jesteś smutna. Wiesz co, powiem ci tak. Tutaj los o tobie nie zapomniał. Widzę, że tutaj bardzo byś chciała zacząć nowy, lepszy rozdział, zacząć to wszystko z nową energią, skupić się na tym, co będzie dobre i wiesz co, jest tutaj szansa na to, że to się wszystko odmieni, ale trzeba czasu. Nie będzie to teraz, jutro, dziś. To trzeba poczekać. I słońce dla ciebie również zaświeci. I tak, tutaj emocjonalnie możesz być przytłoczona, zamknięta, może nie widzisz tego wszystkiego, co się wokół ciebie dzieje, bo nie chcesz już na to patrzeć, masz tego serdecznie dosyć. Możesz być zdystansowana, bo ewidentnie coś w twoim życiu, Iza, się zawaliło. Może teraz się wydaje, że to jest faktycznie bardzo źle, że naprawdę jest źle, ale wiesz co, jeżeli to wszystko się odmieni na lepsze, to później docenisz te dobre chwile podwójnie po tym, co się teraz wydarzyło. Przyjdzie moment sprawiedliwości dla ciebie, obiecuję ci to, tylko że trochę trzeba poczekać na to. Cierpliwość jest tutaj kluczowa. Żyłaś w jakiejś iluzji, tutaj jakieś zwątpienie było i tutaj ktoś cię bardzo zranił. My tam dobrze o tym wiemy, ale tutaj karty pokazują to. Jest tutaj mężczyzna, starszy mężczyzna, który chciałby przejąć kontrolę nad wszystkim. Nie możesz mu na to pozwolić, bo to ty jesteś panią sytuacji. I chociaż nie do końca się układa wszystko w twoim życiu teraz, to masz siłę, jesteś bardzo silna, mimo wszystko przetrwałaś to. To musisz uwierzyć w siebie, moja droga. Los da ci jeszcze możliwości, naprawdę. Przebywaj sama ze sobą, odpocznij od tego. Brodziak, dzięki za pączki. Jakie masz pytanie? Moja droga, tu twierdzisz, że Dubaj jest przereklamowany i nie powiedziałabyś, że jest tak tanio. No, wiesz co, jeżeli chodzisz do restauracji, kawiarni, to tam wiadomo, że to wszystko jest trochę droższe, no bo to jest piękne miejsce, w którym możesz sobie fotkę strzelić, możesz miło spędzić czas, to jest normalne. U nas też w restauracjach jest drożej, czy w kawiarniach. Ale mimo wszystko uważam, że w marketach jest normalnie cenowo. Jeżeli są, owszem, jeżeli są produkty z innych krajów, to jest wtedy trochę drożej, ale ogólnie myślę, że Dubaj jest tani.
Gorzej jest, nie wiem, jak się jedzie taksówką gdzieś co chwilę, codziennie, no to wtedy pieniądze idą na taksówkę, na przejazdy, na samochód, na, nie wiem, jakieś inne usługi. Oprócz tego jest też to podatek turystyczny, który trzeba w hotelu zapłacić. Dobra, czekajcie. Brodziak, czy zajdę w ciążę w tym roku? Niestety, moja droga, odpowiedź jest negatywna. W tym roku w ciążę nie zajdziesz. Ale przed tobą nowy początek. Nowy początek w twoim życiu i może się wszystko odmienić. Trochę później, ale na pewno w tym roku tutaj nie widzę. Niestety. Nie jadłam dubajskiej czekolady. Niestety nie jadłam. Czy włosy mi tak jakoś stoją, takie pełne objętości mam te włosy, jest. Nie mogę ich ujarzmić w ogóle, tych włosów, nie wiem. Tragedia z tymi włosami, przyznaję. Kapsalonik. Komu wróżymy, moi drodzy? Konkretne pytanie za 2 pączki, a szczegółowa wróżba za muszkę. Polecam, zachęcam do skorzystania. Zobaczymy, co los przyniesie. A jak ktoś chce cytat, złotą myśl, to proszę, wysyłamy pączki. Sorry, perfumy. <laughs> Myślę o pączkach. Nie będzie mnie na żadnej imprezie, bo odmówiłam dawno udziału. Cześć wszystkim. Tak, czasami z Sebastianem Kaliszem się łączę, jest śmiesznie. Także jak najbardziej. Wczoraj wieczorem poszłam spać dość wcześnie, bo tak to by się z nim połączyła pewnie. Mateusz, witaj w drużynie. Kochani, jeszcze 4 osoby brakuje do 200 osób w drużynie. 4 osoby teraz potrzebne serduszkiem. Zachęcam. Będę miała większą drużynę. Dorcia. Ania. Kinia. I jeszcze jedna osoba. O, Mikiu 3. Super, mam 200 osób już. Dorota. Normax, wow. Coraz, coraz bardziej, coraz więcej osób, żeby było w drużynie. Wysyłamy serduszka. <laughs> Motywacja. Hanna. Już 203 osoby.
Cześć.
Cześć.
Witaj. To chyba bez sensu. Hanna, dziękuję. Jesteś niesamowita. Kochani, jakby ktoś z was chciał cytat, jakąś złotą myśl, wysyłamy perfumy i wam przeczytam jakieś fajne motto specjalnie dla was. Marcin, Sobie, dzięki. Ja już byłam teraz na wakacjach w Dubaju, więc przez jakiś czas na pewno nigdzie się nie wybiorę. Więc na wakacje nigdzie się nie wybieram. Serio? Ty mi mówisz, że wszystko za gifty, a ty mi dasz kiedykolwiek jakiego gifta? Chyba nie. Nie sądzę. Także... A weźcie, już dopieprzyli się do mnie. Moja babcia jest też wkurzona na tą całą sytuację, bo ona je co chce tak naprawdę. Raz je obiad, raz je co innego. A oni jakieś opowiadają głupoty na mój temat w internecie. Zrobili ze mnie złą wnuczkę. I jeszcze mówią, że się śmiałam z tego, że jej dziadkowie nie żyją. No Boże, powiedziałam wtedy z ironią tak, o jak mi przykro. To nie było żadne śmianie. Przepraszam bardzo, że tak powiedziałam, ale najgorsze jest to, że nikt nie bierze pod uwagę tego, co ja czuję. Że nagle miałam spokój i powstały jakieś głupie filmiki w internecie, że moja babcia je chleb. No kuźwa, ona je różne rzeczy. Boże, i przychodzą do mnie na live'a i pytają się, dałaś ciepły obiad babci? Nie, dałam zimny. Prosto z lodówki. Pora się zająć swoją rodziną i swoim życiem, a nie dowalać się do innych. Niszczą mi opinię za każdym razem. W Dubaju byłam 2 tygodnie, nie byłam w stanie się nadobronić, a już nagadywali na mnie. Wielkie przyjaciele, znajomi. Śmiech na sali. A jeszcze będą kiedyś potrzebować ode mnie czegoś, to ja ich oleję tak samo jak oni mnie. Się tłumaczyła z jakichś wrednych typów, którzy chcą mnie zniszczyć. Nie ma litości dla takich ludzi. Trzeba z nimi skończyć i tyle. Mam dość tych nerwów i stresów. To dobrze, że co niektórzy nie wiedzą, o co chodzi, bo przynajmniej nie będą się denerwować ani słuchać tych bzdur, tych wszystkich pomówień. Żałosne. Jedna chwila wystarczy, żeby ktoś ci zrujnował wizerunek, który przez długie miesiące naprawiasz. Jeszcze laska, która zajmuje się branżą erotyczną, no litości. Niech ona lepiej opowiada o swojej rodzinie i dlaczego nie ma kontaktu z nimi. Będzie ciekawszy temat. Zresztą ja już więcej się nie będę na ten temat wypowiadać, bo to nie ma sensu. Wymyślają różne rzeczy tylko po to, żeby mi zaszkodzić i tak zawsze było i tak będzie.
Myślę, że dobrzy ludzie są jeszcze na tym świecie, ale ja takich nie spotykam za bardzo w prywatnym życiu. Hanna, dziękuję. Swój własny syf mają, no nie, ale w moje życie się wpieprzają. Takich właśnie super przyjaciół i znajomych miałam. Boże, jak ja mogę być taka naiwna, z takimi ludźmi się zadawać. Że jak impreza na przykład miała być, okazać się dnem, to nagle na plakacie byłam ja, przerobiona na jakiegoś papieża, jakieś obrzydliwe zdjęcia wsadzali tylko po to, żeby skompromitować mnie przy ludziach. Na takie rzeczy trzeba reagować. Po prostu. Mnie nie było, nie widziałam tego, jak wróciłam z Dubaju, to zobaczyłam dopiero, co się dzieje. Ale podświadomie czułam, że ktoś chce mi zrujnować opinię albo po prostu zaszkodzić mi, żebym miała problemy i żebym straciła zaufanie wśród ludzi. Po części się im to udaje, no bo jak oni tak codziennie zaczynają gadać głupoty. Moja babcia ma ręce, moja babcia je to, co chce. I nikt nie musi jej rozkazywać, czy nawet się zjeść ciepłą zupę, czy zimnego loda, czy może chleb albo słodycze. Tak, ludzie są okropni, oczywiście. I co live jest to samo. Potem krążą te szoty i nagle Klaudia jest taka zła, okropna. Ale nikt nie wie o tym, co ja czuję albo co ja mówiłam. Paulinka, która wyzywa mnie od Q, a tego nikt nie widzi. No jeżeli mają mnie za głupią, to niech mają, ale ja im pokażę, że ja mogę spełniać swoje marzenia, że ja mogę osiągnąć chociaż część tego, co chcę, że ja też mogę sobie poradzić sama. Mam przeogromne zasięgi, mam przeogromne wsparcie też u ludzi, to jest najważniejsze. A wszystko inne? Zresztą po pierwsze, niektórzy mówią, że to wszystko ustawione, tak? Że to wszystko nie jest bez powodu. Bo nagle jak ona mnie poznaje, ktoś mnie poznaje, to nie pyta mnie o babcię, o dziadka, tylko o mnie, a nie co kto je. Wszystko było po to, żeby aferę zrobić. Tss. No, tymczasem ona w jakiej branży jest, to bardziej ona bliżej do... No, dokładnie. Ale nie będę tego mówić, bo nie chcę nikogo obrażać. I nagle teraz codziennie łączy się z Dominikiem. Wielka koleżanka się zrobiła nagle. Nie no, brawo. W życiu nie chodzi o to, żeby mieć dużo... O, dziękuję Amazing za serce. Wiesz co, tutaj nie chodzi o to, żeby mieć dużo ludzi w twoim otoczeniu, ludzi, którzy prowizorycznie udają dobrych, tylko kilka osób jakościowych. Osoby, które są przy tobie nawet wtedy, jeżeli wszyscy wokół są przeciwko tobie. To jest najważniejsze.
Szkoda mi ciebie, że trafiłaś na takich ludzi. Mi też czasami szkoda samej siebie, że zostałam zmanipulowana, zraniona przez wiele osób praktycznie. Hejterów nie biorę pod uwagę, to są obcy ludzie, bardziej tych, których znam w rzeczywistości. Jak nie chłopak, który udawał zainteresowanie, a później mnie zdradził w internecie, to później jakiś pseudo przyjaciel, który mnie ośmiesza, koleżaneczka, która wyciąga jakieś brudy i śmieje się ze mnie, a sama wcale nie wygląda lepiej. <laughs> Więc po prostu jak dla mnie to jest chore. Po prostu chore. Nie rozumiem tego. Czasami już nawet patologia by się lepiej zachowała i nie raniła drugiej osoby albo nie ośmieszała kogoś, z kim miała bliższą relację. No przynajmniej takie jest moje zdanie. Ja cię lubię. No to bardzo mi miło. Ania, dzięki.